Dlaczego rodzina? Dlaczego mówimy o rodzinie? Od wielu lat pracując w terapii, ale także w profilaktyce, zauważamy, że rodzina może być czynnikiem chroniącym dla dziecka w różnych trudnych sytuacjach życiowych. Między innymi może chronić przed wejściem w uzależnienie. Zdrowa rodzina. Ale ta sama rodzina może być zalążkiem, źródłem wielu dysfunkcji, w której zamiast poczucia bezpieczeństwa fundowany jest lęk i poczucie zagrożenia. Zamiast zaufania panuje nieufność. Zamiast otwartości panuje zasada nie czuj i nie mów. Zamiast wspólnej obecności panuje samotność. To w tym miejscu od najmłodszych lat dziecko czuje się opuszczone, odrzucone, mało ważne, jest zalęknione. Towarzyszy mu bardzo małe poczucie wartości oraz permanentny wstyd. Ale nie musi tak być. Nawet jak już tak jest, nie musi tak być. Możesz to zmienić. Możesz zacząć zdrowieć. Zdrowiejąca, funkcjonująca rodzina D D A. Chcę, żebyś wiedział, że bycie D D A to nie wyrok. To punkt wyjścia. To świadomość, że coś w przeszłości zostało zranione, ale też, że dziś można to leczyć, budować, wybierać inaczej. Zdrowiejąca rodzina D D A to nie ta, która nigdy się nie kłóci, nie popełnia błędów, czy zawsze wie, co robi. To rodzina, w której świadomość zastępuje automatyzm, a bliskość staje się ważniejsza niż kontrola. Zdrowiejąca rodzina D D A to miejsce, w którym uczymy się, że emocje nie są zagrożeniem, tylko drogowskazem, że można się mylić, przepraszać, mówić nie wiem i nadal być kochanym. To przestrzeń, w której dzieci nie muszą już być dorosłymi zbyt wcześnie, a dorośli nie muszą grać twardzieli, by przetrwać. To rodzina, w której przeszłość jest uznana, ale nie rządzi teraźniejszością. Gdzie pamięć o bólu staje się mądrością, a nie ciężarem. Gdzie miłość jest decyzją, a nie nagrodą.
Bo funkcjonalność, zdrowienie nie oznacza perfekcji. Oznacza świadomy wybór zdrowia każdego dnia.